Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w trójeczce na moim kanale. Słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy, musimy, słuchajcie, musimy dokończyć tą serię, musimy dokończyć serię z trójeczki. Dawno odcinka nie było, ale jest i mam nadzieję, że będą się pojawiały. Oczywiście nic nie obiecuję, bo bywa jak bywa, ale mam ochotę, mam ochotę sobie pograć w trójeczkę. Mm, trójeczka co jakiś czas będzie się pojawiać, co jakiś czas się pojawiała. Teraz dość dawno nie było, ja wiem, ale będzie, będzie na pewno się tak co parę jakichś tam tygodni, <laughs> miesięcy pojawiać. Także słuchajcie, kochani, e, kto pamięta serię Stylistę? Dajcie znać w komentarzach, kto, słuchajcie, jest tutaj e, w, od początku, powiedzmy, myślę, albo chociaż od jakiegoś tam, od któregoś odcinka i wie, o co chodzi. E, kto nie, to słuchajcie, chodzi o to po prostu, żeby poznać sobie tutaj mm, karierę stylisty, przejść do najwyższego poziomu, czyli najprawdopodobniej do dziesiątego. Mamy aktualnie bodajże szósty poziom kariery stylisty i ogarniamy sobie tą karierę Elio z Simem, facetem. Elio, który również ma faceta, jest w związku z, z mężczyzną, z Simem i właśnie dzisiaj będziemy powiększać ro- naszą rodzinę jeszcze bardziej. Powiększyłam dom, powiększyłam im domek, słuchajcie, i czekajcie, prezentuje się on tak właśnie z zewnątrz. Widzę, że tutaj nawet chłopaki sobie lampeczki powiesili. Nie umiem, słuchajcie, budować w trójce, nie umiem, trudno, musicie mi wybaczyć, ale jakiś te, jakoś wyszło. Nawet jestem, powiem wam, za... Czekajcie, czekajcie, to nie ten dom. Nawet jestem jakoś zadowolona, zadowolo-, nie, nie zadowolniona, tylko zadowolona jestem. Oprócz tego tutaj mankamentu, że tak wchodzi ten dach, ale ja nie, nic już nie chciałam kombinować, bo jak już zaczynam kombinować, to potem wychodzi jeszcze gorzej niż jest. Także mamy górę. Góra jest przeznaczona dla dzieciaków, które dzisiaj adoptujemy. Chciałabym adoptować dwójkę dzieci w wieku już podstawówkowym. No i jak tutaj już zapewne widzicie, słuchajcie, Elio zmienił włosy, zmienił kolor włosów. Jestem ciekawa, co powiecie. Chcę mu, słuchajcie, co jakiś czas te włosy zmieniać. To raz, dwa. Elio miał urodziny. Ja jak tutaj przebudowywałam domek i potem, słuchajcie, sobie weszłam zobaczyć, czy oni właśnie będą mi wchodzić po tych schodach, no to Elio w tym czasie dostał, słuchajcie, urodzin dostał. Czy ja mam tutaj dźwięk? Proszę mi powiedzieć, jak mój dźwięk tutaj wygląda, bo ja nic nie słyszę. O dobra, wezmę sobie troszkę może. O. Dobra, jak coś, to będę wam przyciszać na tym. Muzykę, czemu mam wyciszoną muzykę? Otoczenie, wycisz... Ale dlaczegoż ja tak miałam zrobione? Nie wiem. Będę wam, słuchajcie, najwyżej wyci-, wycisz... O Jezus, pies szczeka. Teraz to wszystko słyszę. Wyciszać po prostu przy montowaniu i tyle.
Gdzie to się nigdy nie pamiętam, czy to się wkłada do kosza, ale do kosza się chyba wkładało w trójce, prawda? Mam też prezenty od Was, słuchajcie. Oczywiście, tak jak w poprzednich odcinkach, będę Wam odsyłać tutaj prezenciki, przyjmować, kasa nam się przyda. Więc słuchajcie, tak, tutaj mamy, póki tutaj Elio coś gotuje, a Stein sobie śpi, to tutaj mamy górę, tutaj mamy pięterko, dwójka dzieciaków chciałabym, nie wiem jak to jest w trójce, czy, czy tak się da. Tutaj miała być, słuchajcie, łazienka, dlatego są płytki, ale no teraz jak stawiałam łóżko tutaj dla córki, bo chcę, żeby była, była córka i żeby był syn, no to stwierdziłam, że to jest za małe pomieszczenie na dwójkę dzieciaków, więc po prostu łazienka będzie ta, co jest na dole, chyba że jeszcze tutaj się coś dobuduje w przyszłości, a tutaj będzie pokój chłopca i zmienimy po prostu te ściany. No na razie są tylko łóżka, bo też niewiele mamy, ale, ale, ale no już słuchajcie, ruszamy. Ja od początku tej serii też wspominałam Wam, na pewno miałam to w głowie, że chcę te dzieciaki, nie te, no ogólnie, że chcę po prostu dzieci adoptować, choć już tutaj wstaj, wstaj sobie, ciebie też musiałabym w kasie przerobić, zmienić troszeczkę, weź kąpiel, ale ty w ogóle w ciuchach spałeś? Ja widziałam, że tobie do pracy brakuje też gitary, ale dopiero idziesz, tak, tak, głodny jesteś, idziesz za dwa dni, więc myślę, że my sobie tą gitarę tutaj ogarniemy. Elio, Elio jest na, a na piątym jest, dobra, na piątym, czyli najprawdopodobniej, najprawdopodobniej w połowie. Jedz sobie, jedz, będziemy sobie też tutaj jeszcze zaraz malować, ale niech on sobie na spokojnie zje, bo na tym stole właśnie fajnie się wbija doświadczenie. Zobaczcie, jak fajny tutaj też obraz, ja go nie sprzedam. Większość obrazów, które tutaj, szkiców, czy jak to nazwać, maluje Elio, no to ja zostawiam sobie tutaj na ścianach. O, tutaj dalej będą, słuchajcie, wisieć. Na pewno będą wisieć tutaj jeszcze na korytarzu. Na pewno jest miejsce, tak, tutaj jest miejsce. Na pewno one będą się tutaj przewijać, bo one mi się mega, mega bardzo podobają. Także dobra, kochani, no to co? Ty jesteś ogarnięty. Weź tutaj się może troszkę, wiesz co, przyjazne Mm, uczucia. Weź może przytul pieska, bo one takie tutaj są niewyprzytulane ostatnio. No, także pokażę Wam jeszcze z bliska Elio. A Ty tutaj nie masz okularów do spania, to wiesz co, no to może byś się najpierw przebrał i założył sobie strój na co dzień, który też mu zmieniłam, bo jest zima i mu zimno by było w tych, w tym krótkim, <laughs> o, w tym krótkim rękawku. Dobra, i od razu, słuchajcie, zaznaczam, że ja nie wiem, czy się adoptuję przez komputer, komputera nie mamy. Czy można adoptować dzieci przez telefon? Nie mam zielonego pojęcia, ale teraz sobie to sprawdzimy. Zobaczcie. Tak się prezentuje Elio. No, moim zdaniem on jest przeuroczy, uwielbiam go, wy go też lubiliście. Jego tutaj postać. O, tak, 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 zobaczcie jak nam macha. Komu on macha? Do pieskoja machasz?
Kuchenka jest brudna. O, a tutaj jest zdjęcie jeszcze chłopaków z festiwalu jesieni. No i, i teraz powinien być festiwal zimy, także zobaczymy. Albo był, albo, albo będzie. Jak to się... C, C. <laughs> Jaki uśmiechnięty nasz Elio. Dobrze, dobrze. No, dawaj do piesku, do pieska, pieska. Uczucia. Podrap po brzuszku go. A ty? Ty jesteś już wykąpany, tak? To weź sobie tutaj, weź talerz, a ja zobaczę z Elio, czy można... A jeszcze poczekaj. Aha, czyli my to doświadczenie zawodowe, okej. A nie możesz przejść, w śmietnik żeś wlazł. No słuchajcie, Steina musimy przebrać koniecznie. Może uda mi się to zrobić na, na kolejny odcinek. Dobra, na razie bądź tak. Weź sobie stąd, bo tam widzę, że nie może... Nie, nie odkładaj resztek. Weź talerz. Dobra, teraz mam trochę za głośno, ale okej, jakoś to przeżyję. A i w ogóle Elio ym, miał, że chce się przeprowadzić, słuchajcie, do nowego domu, ale my się nie będziemy... Elio, gdzie ty idziesz? Nie będziemy się przeprowadzać. I czemu zmieniłeś strój? Poddać się stylizacji. Mm, telefon. I teraz tak, słuchajcie. Biuro, praca, mm, usługi. Zadzwoń po usługi. Zobaczymy. No, zadzwoń. Czemu się przebrałeś? Ja ci kazałam w tamtym chodzić.
<laughs> Lurka Runk.
A, one tam nie mogą wejść do góry. No trudno się mówi. Najważniejsze, że simowie, simowie mogą wchodzić. Jak się adoptuje? A, ośrodek adopcyjny. Okej, dzwoń. I tak jak mówiłam, dzieci w wieku...
Asnak Chalino Hajiri.
O, yy, w wieku szkolnym. Mam nadzieję, że można wybrać, jak oni już tutaj kogoś do mnie wysłali. Kurde, blaszki. To weź, Elio, tutaj to posprzątaj, proszę cię. Zaraz sobie, jak już będą dzieci, mam nadzieję, że dwójka. A, no, a jak nie, no to nie wiem, może w kolejnym odcinku najwyżej sobie to, to drugie spróbujemy adoptować. A ty weź sobie tutaj, yy, zacznij, yy, po prostu graj sobie solo. Piesek tutaj chyba przegonił naszą panią listonosz. Zostaw! Zostaw ją, ścigaj. No dobra, jak chcę, to zrobię. Zdobywa cechę agresywna. Oj, niedobrze. A czemu ty na, tutaj? Kurczę, blaszka, no czemu jesteś agresywna? Dobra, a ty chodź tutaj, yy, kontynuuj. Tak, tak, mamy dostępne zlecenia, ale... Kto to jest? To jest pani z adopcji? Dobrze, okej, poczekajcie, bo ja tu tak nie do końca... Uh-uh. No nie wydaje mi się, żeby to była pani z adopcji. Czy tu ktoś w ogóle przyjdzie z tej adopcji? A co tam było napisane, że wyślą... Y... Chcesz dokonać adopcji, to cudownie. Zaraz wyślemy do ciebie z wizytą pracownika. Ej, a to oni może muszą najpierw sprawdzić nasz dom, tak? To jest w czwórce, czy jak to jest? Nie wiem, czy to jest ona? Czy my mamy do niej zagadywać? Kurde, nie wiem.
O nie, chyba teraz przyjechał. O, jest! Dziecko, dziecko, dziecko. Weźmy najpierw, dobra, to najpierw yy, chłopca. Ojej, imię, kurde, blaszka. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja muszę mój swój taki kajecik znaleźć. Dobra, słuchajcie, mam tutaj swój kajecik i znalazłam imię Skylar, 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 Skylar. Będziemy mogli mówić do niego Sky w skrócie. E, bardzo mi się podoba Skylar, okej. A i my sobie nie wybieramy, tylko po prostu ktoś taki się u nas pojawia. No dobrze, dobrze, czekajcie, Elio, Elio, a i tutaj już, no przytula mnie, no nie, no nie, ale ej, fajny chłopiec, patrzcie, taki cowboy, cowboy. Pokaż do, ej, spoko, ja bym go nawet nie zmieniała, może bym mu dała troszkę dłuższe włoski, ale no mega, zobaczcie, jakie ma oczy ładne. Uuu, ładne oczy masz, chłopie. Dobra, chodź, chodź, chodź. A ty jakoś zareagowałeś? Nie, dobra, bo my to... O Jezus, ta muzyka, bo my to Elio y, adoptowaliśmy, dlatego... Dobra, nie będziecie mieć miejsca oczywiście. Dalej, chłopaki, bo ja się kręcę jak gówno w przeręblu, dalej. O, ja nie... Ej, nie, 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 kolego, kolego, bo ja nie chcę tutaj stracić tej adopcji. Brudne ciuchy. No zobaczcie, jak cudownie tutaj Elio włosy wchodzą trochę w niego. O, jak słodko. Ej, a ciekawe, czy teraz będę mogła adoptować drugie dziecko. Mm, przyjazne, pogawędka. Albo o, pograj z nim w papier, kamień, nożyce, a ty tam już skończ też muzykować. Jakbyś mógł tutaj... Czekajcie, szafki. Jakbyś mógł podejść, byłoby super. O, papier, kamień... Oj, no nie strasz go! Elio, czyś ty na łeb upadł? Ej, no. No, mały... A... Ojej, ale go wystraszył! Dobrze mu tak, oddałeś mu. No chodź tutaj.
Plasma.
A jesteś, dobra. To teraz wiesz co? Ty, Elio, ja tak was poproszę może trochę o naboczek i teraz niech on się z nim przywita. Wiecie, o co chodzi, nie? Zaba przyjazne. Możesz porozmawiać o zimie na przykład, a ty jeszcze raz zadzwoń do tego, na te usługi. O, i adoptujemy sobie jeszcze córę. Ja zobaczę tutaj już od razu, jakie mam imiona, w ogóle te, co mam już tutaj stąd pobrane do różnych serii, czy to, czy to z trójki, czy z czwórki, muszę sobie powykreślać.
Not.
Dobrze, chcemy, czyli mamy tutaj, nawet mam Elio, też zaznaczone, miałam to imię tutaj. I teraz tak patrzę. Dobra, słuchajcie, zaraz wam powiem, zaraz wam powiem. A ty chodź tutaj sobie usiądziesz, jeszcze dokończ sobie to szkicowanie. Młodemu oczywiście trzeba będzie kupić jakieś zabawki, ale na razie to może tak naprawdę sobie tu, o, pomóż lepić bałwana pani.
Hmm.
Tu do kosza, dobra. E, a ty? No chodź tutaj z tą gitarą. Będziesz sobie jeszcze grał. No widzicie, teraz z Elio nie robimy żadnych zleceń, bo no zajmujemy się tą adopcją tak naprawdę. Ta gitara ta nadal masz tutaj smutną. Smutną gitarę masz. Elio, weź no się przebierz w ten drugi strój. Co ty będziesz robił? Słuchał. A ty już nie ten? Nie robisz bałwana? Co tu możesz robić jeszcze? Lep bałwana. O, buduj iglo, buduj iglo. Co? Mm, jeździć z tą osobą na łyżwach. Dobra, dobra, no zaznaczam. O, on chce zostać najlepszymi przyjaciółmi. Y, tutaj chyba to w czerwone to jest tak, to jest dzień śnieżynki. A tam nie możesz. A tutaj? Buduj iglo? Zmień strój, weź na ten co dzień. Czy to już skończyłeś? No i zobaczcie, no powiedzcie, że to nie jest piękne, nie? Ja jestem zauroczona tymi jego obrazami, naprawdę. Zagłębiaj y, oczywiście projekty mody. A, i tak będziemy mieć wolne. No dobra, trudno. O, jest dziecko i teraz dziewczynka, dziewczynka, okej. I słuchajcie, e, ja bym chciała jej dać imię. Hmm. Zastanawiam się nad e, Jodie i nad Ximena. Ximena to może takie bardziej bym dał, takie bardziej do innych rozgrywek, ale słuchajcie, imię to imię. Bardzo mi się podoba Ximi. Będziemy do, mogli do niej mówić. Dajcie znać, czy Ximy bez i. Ximena, tak. Mhm, czy będziemy mogli, czy, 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 czy imiona wam się, słuchajcie, podobają? To nie ona, no nie, bo to miała być dobra, jest! Biegnie, słuchajcie, biegnie dziewuszka. No, ej, ale patrzcie, nawet te dzieci nie wyglądają aż tak tragicznie, jak myślałam, że one będą wyglądać. Pokaż buzię. Czekajcie, o, popatrzymy sobie. No, czekajcie, muszę to chyba zrobić na tabie. No, ej, ona też ma takie oczy, zobaczcie, też ma takie ładne oczka. Ale supi, bardzo się cieszę. Dobra, wy, wy przytulaj ją tam i pójdziemy sobie zaraz, może którymś z dzieciaków? Skylar, chodź. Pójdziemy sobie wysłać, przyjmij prezenty od przyjaciela. Co wam by tak napisać tym osobom, którym będę wysyłać, słuchajcie, prezenty, tak się zastanawiam, żebyście mieli taką nutkę zastanowienia. Oczywiście od Agi, trzy prezenty od Agi, a ja sobie jeszcze tutaj, słuchajcie, zobaczę. O, tu macie nazwę, tak, mojej nazwy, <laughs> nazwę, tu, tu jest moja nazwa, pod, której, pod którą możecie mnie zaprosić, zawsze gdzieś tutaj na ekranie też się wyświetla. A zobaczę sobie, czy są, nie, okej, nie ma oczekujących znajomych, więc mm, od Agi sobie przyjmiemy prezenciki. O, komputer! Miłego trójkowania, Kasiu. Dziękuję serdecznie i wzajemnie, Aga, bo ty jesteś trójkomaniaczką. E, prezent niespodzianka. No i słuchajcie, napiszemy tak.
Pozdrowienia od e, sześcioosobowej rodzinki Elio. <laughs> E, nie, dobra, z normalnych. Elio. Dobra. Em, mm, mm, dobra, kopiuj. Sześcioosobowo, no bo wiadomo, pieski jeszcze, tak? O, może się przyda do nowo rozbudowanego domku lub po spieniężeniu na cokolwiek, bo słuchajcie, na Discordzie wstawiałam, że, że rozbudowałam dom, zdjęcie, dlatego Aga wie. Zapraszam też serdecznie właśnie na Discorda. Podsyłamy Adze, ale to już bez wiadomości, tamta myślę, że jedna wystarczy. Miłego odprężania się przy... O, to wczoraj było, zobaczcie. Okej, okej, okej. Ja tak patrzę, ile my już tutaj sobie... Aha, okej. Pogrywamy. Nie chcę wiadomości. Halo, dobra. Ale wiecie, co jeszcze zrobię? Zobaczę tak, wszyscy znajomi i, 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 i chciałabym do Kurci wysłać prezent. O, słuchajcie, do Elizy. Do Elizy wyś-, wyślemy prezent. Jak to zrobić? Tutaj chyba jest. E, tak, do Elizy bym chciała wysłać prezent. Luksusowy pakiet, chodźcie. Pozdrowienia od sześcioosobowej rodzinki Elio, proszę bardzo. Wyślemy dla Elizy. No i ten korciak mój, gdzie jest korciakowa? Słuchajcie, ja jej nie widzę, jak ona się zwie na tym. Pewnie korcia, coś tam, coś tam, coś tam, no. Ej, a nie, ona ma to Karolin, to ona chyba. To jest chyba korcia, dobra. Dobra, i wyślemy, słuchajcie, prezent, niespodziankę, proszę bardzo. Okej. Oczywiście Was zapraszam również do wysyłania, będę Wam odsyłać prezenciki. I tak, dzieciaki myślę, że delikatnie przebiorę. Młodej może zmienię tutaj stru-, y, włosy. Ja sobie to zrobię teraz. Teraz sobie tak może wejdę i sobie to zrobię. Zmienię jej włoski i może dam coś, po prostu jakąś bluzkę na długi rękaw. A Was, słuchajcie, zostawiam, zostawiam, <laughs> zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, ponieważ, e, ponieważ, ponieważ jak będzie dużo łapeczek, to może, słuchajcie, może, może wezmę się w garść i będę nagrywać tą trójkę. Co myślicie? O, jak ładnie w takich włoskach, no czad. Dobra, już jej tam zostawiam, nie będę kombinować, bo wygląda naprawdę przeuroczo w takiej grzyweczce. No i dam jej teraz coś, e, cieplejszego. Mam nadzieję, że robię na co dzień. Tak, robię na co dzień. Dobra, słuchajcie, ja tutaj za dużo nie mam takich fajnych na przykład butów i tak dalej. Dałam jej taki sweterek i przefajne, przesuper właśnie mm, spodnie, tylko nie mam tak za bardzo, szczerze mówiąc, jakich butów jej dać. Niech na razie ma te adidasy, a jeszcze bym chciała zobaczyć, jak ona wygląda na dwór. E, no, zmienię jej tą kurtkę, bo zaraz będziemy może gdzieś wychodzić i żeby ona ładnie wyglądała po prostu. No i dobra, tak się, słuchajcie, prezentuje. Może dam jej kaloszki?
Czerwone może? No tak wiecie, nie pasują do kurtki, ale to jest dziecko i to jest dziecko teraz już Elio, więc <laughs> jakby nie patrzeć, kolory w jej życiu, słuchajcie, będą tutaj jak najbardziej. Jakieś kolczyki. O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Może takie różowiutkie jej damy? Czapkę, tu chyba nie można dać czapki, dobra. E, więc tak, tak się prezentuje, słuchajcie, nasza Ximena, Ximi. E, no i zaraz jeszcze wejdę, wejdziemy sobie razem, słuchajcie, i zobaczymy Skylara. Zobaczy, znaczy zmienimy, zmienimy mu włosy po prostu, o, przyjmij i idziemy dalej. No siemanko, siemanko, słuchaj, machasz nam tutaj ładnie. E, damy ci, a taki puciowaty, nie? Spoko, spoko, ojej, co tu mamy? Aha, bo to są te tak, aha, to są te normalne, tak? Normalne włosy, a co to jest? Jakie włosy, ale hit. Dobra, wezmę sobie tutaj, ale no ja nie mam, o, ja nie mam dzieciakowych tutaj modów chłopięcych, widzicie wy to? Ajajaj, o, a może na grzybka go, na grzybka! Jak macie jakieś fajne mody, słuchajcie, do trójeczkowych dzieci, to ja naprawdę przyjmę. Tylko że no ja i te mody to tak nie umiem za bardzo. Ale czekajcie, a może coś tu? Ale nie, no bo to on będzie w czapce, tak? Ej, a może go damy w takiej kitce? Hmm, nie. Kurczę, chyba mu dam te, te z modów jedne, jedyne, co mam, bo one mi tak najbardziej tutaj e, <laughs> pasują, ale on jest śmieszny, masakra. No i, ale dobra, brwi i rzęsy, tamtej nie dodałam rzęs, kurde, będę musiała to... O fuck. Cofnij. Będę musiała to zmienić, ale nie, dla... Aha, dobra, tak się dodaje dla dzieciaków, okej. Okej, no i teraz słuchajcie, też mu na szybko zmienię jakiś strój na co dzień i na zimną pogodę. O, dobra, słuchajcie, tak on się prezentuje. Ma taką po prostu bluzkę, jakiś t-shirt i takie same spodnie jak siostra, tylko że z innymi łatami. No i oczywiście standardowo buty, buty, buty. E, pewnie dostanie te same, tylko że niebieskie. No cóż, mogę, słuchajcie, począć i zobaczymy, jak on wygląda na zimną... <laughs> Ło, chłopie! Pasujesz do Elio idealnie, ci powiem. Idealnie. A pokaż, co to są. O, jakie ładne! Ej, to jest ładne! O, takie mu dam. Tylko te gwiazdki na tych spodniach tak niekoniecznie mi pasują, bo to może bardziej do dziewczynki. Co myślicie? Ale mi nawala ta muzyka po uszach. Ale dobra, zostawię mu. Kto to, słuchajcie, będzie patrzył na to? On się cieszy, że, że słuchajcie, że ma teraz kochających rodziców, nie będzie patrzył, czy ma gwiazdki na spodniach. No, nie oszukujmy się. Oj, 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 tu teraz będzie problem z butami jeszcze. O, takie czarne jakieś. Niech ma. No i tyle, słuchajcie. <laughs> Fajnie, fajnie wyglądają dzieciaki.
No i dobra, kochani, jesteśmy. Myślę, słuchajcie, że chciałabym, żeby oni się tutaj jeszcze ze sobą poznali, przyjazne. O, zapytaj o dzień na przykład. No i będziemy sobie chyba, kochani, kończyć ten odcinek, a myślę, że, że, na ko-, że w kolejnym właśnie przejdziemy sobie, pójdziemy sobie, yy, Dzień Śnieżynki sobie będziemy świętować. Czemu ona tutaj w ogóle stoi? Entrance Master Controller, Controller. E, nie wiem, kto to jest w ogóle, co to jest za kobieta. Aha, ty się bawisz z psami, ale weź, wiesz co, podaj lunch i zrób, o, hamburgery z serem. Myślę, że dzieciaki zjedzą jak najbardziej. Potrzeby, niszczenie. No to chodź, masz sobie tutaj zabaw-, zabawkę, żuj, a ty pęcherz, no to chodź tutaj gdzieś dalej, zrób siusiu, o. A u ciebie jak ta gitara? Ej, no słabo, rozwi-, no, no on przecież gra i gra, cały czas gra. E, chodź, musisz coś trochę porobić w domu, posprzątaj troszkę, weź sobie to do wyposażenia schowaj. Co wy robicie? <laughs> O, dobra, przyjazne. E, baw się w berka. O, proszę bardzo, niech się dzieciaki pobawią. Chciałabym też właśnie zarobić na, na jakiś tutaj ogródek. Jak długo jeszcze będzie ta zima? Cztery dni, aż nadejdzie wiosna. No to idealnie. E, ty pościel łóżko, a ty miałeś gotować. I co? I co, i co? Przydałby się w ogóle, wiecie, taki stół, stół jadalniany duży, żeby wszyscy mogli usiąść. Moglibyśmy rozbudować jeszcze ten domek, no bo przeprowadzać to bym się chyba raczej już nie chciała, tym bardziej, że dobrze mi się tutaj gra w tym domku, nic się nie laguje i tak dalej, więc spoko. Przyjazne. E, pogawędka, proszę bardzo, o domek na drzewie byśmy dali, ale mega czad, słuchajcie, by był. Co to jest za baba? Nie wiem, kto to jest. Możesz ją przegonić stąd? Nie wiem, kto to jest, słuchajcie. Ale dobra, słuchajcie. O, i słuchajcie, i słuchajcie. Standard. Chodźcie, dzieciaki, zrobię na was takie view. O. No, także kochani, <laughs> żadnego nie widać. Dobra, dajcie na nią tutaj. Dziewczynki mają, o Jezu, pierwszeństwo. Dobra, chodźcie. No i okej, słuchajcie, cieszę się, cieszę się, że weszłam tutaj do trójeczki. Zobaczcie, jak oni przeuroczo wyglądają. Widzę, że już mają nawet jakiegoś takiego skina z modów nałożonego. Nawet nie pomyślałam o tym, żeby im nałożyć. E, dajcie znać, czy, czy cieszycie się, że tutaj rodzina Elio się powiększa. No i jeżeli chodzi o karierę, to jesteśmy najprawdopodobniej w połowie. W kolejnym odcinku byśmy sobie zrobili dzień śnieżynki. Może byśmy w końcu też do tej pracy w jakiś dzień poszli. Na pewno będę z nim ćwiczyć doświadczenie zawodowe tutaj na stole kreślarskim. E, chciałabym też do końca przebrać do dzieciaki, przebrać tego Steina. Zobaczymy, czy zrobię to na odcinku, czy, czy zrobię to poza odcinkiem, czy może na jakimś live'ie. Możecie też dać znać w komentarzu, czy chcielibyście live'a z trójeczki.
No i te pokoje chciałabym im tam w jakieś zabawki wyposażyć, biurka do, do nauki, do odrabiania lekcji. Fajnie, słuchajcie, fajnie, cieszę się. No i już nie mogę się doczekać następnej nagrywki z trójeczki. Także kochani, jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!